Grupa N S Kazan, witam serdecznie. Zmierzamy do Krzeszowic. A gdzie dokładnie? Do ładnego pałacu. Sami się przekonacie gdzie.
Pozdrawiamy i połączymy się, jak będziemy już w Parku Miejskim w Krzeszowicach.
Oczywiście będzie dobrze. Witajcie, grupa N S Kazan. Jesteśmy tu w Krzeszowicach przed Pałacem Potockich. Zobaczymy, czy będzie szło wejść, ponieważ jest yy, ogrodzony dookoła, wszystko pozabijane dechami, ale może, może coś znajdziemy. Jeżeli nie znajdziemy, no to trudno, to chociaż zrobimy materiał z zewnątrz tego pałacu i dookoła, jak on to wygląda. Może się uda, może się nie uda. Yy, kolejny film, yy, znaczy nie film, po części film yy, pałacowy yy, ukaże się za chwileczkę, jak nagramy też. Natomiast yy, serdecznie dziękuję za to, że jesteście z nami, działacie z nami, lubicie nas i wspieracie nas. Więc już za chwilę się okaże, yy, co my odkryli w tym pałacu.
Tak pałac prezentuje się z boku. Pamiątkowa tablica, którą umieści zaraz Maciej na zdjęciu. Teren jest niestety ogrodzony. Tam za pałacem, w tej części, drugiej dobudowanej, yy, mieszkała cała służba i obsługa tego pałacu. I tam też mieściła się szkoła z internatem. Yy, w tym momencie postaram się tutaj wkleić parę fotkę, fotek archiwalnych, żebyście zobaczyli, jak to wyglądało wcześniej.
Wcześniej nie tylko pałac, ale też e, cały park tutaj, ten teren parkowy należał do rodziny Potockich. Natomiast park dzisiaj jest ogólnodostępny, ale niestety teren pałacu jest już w tej chwili, on w dwa tysiące bodajże trzynastym roku wrócił z powrotem do rąk właścicieli i e, od tego momentu państwo Potoccy mają plany już wobec tego par-, e, pałacu i niestety jest już e, wszystko pozamykane i monitorowane. Jest.
Ja powiem taką ciekawostkę, bo widać tutaj ślady, więc na pewno ktoś tutaj też przyjeżdża, bo kłódka jest now, nówka i widać ślady, jak auto podjeżdża, no są ślady, jakby ktoś podjeżdżał i chyba sprawdzał, więc jest kogoś to.
Kto wie, być może nawet jest ochrona na obiekcie, także my na razie nie robimy nic złego.
Mhm. Więc
Tutaj sobie, że tak powiem, ten pałac oglądamy z zewnątrz, więc póki co nic złego się nie dzieje. W każdym razie bardzo ładny ten pałac. Byłaby wielka szkoda, gdyby tak niszczał. No cóż, idziemy z drugiej strony i za chwilę się połączymy.
ja sądzę, że by dało radę wejść, tylko że w środku też może być kłódka.
Podejdziemy, zobaczymy.
Radę, idę teraz do góry.
Dobra, przyjąłem.
Do góry od drugiej strony oczywiście.
Tutaj zobaczymy, jak to wygląda od tej strony. Przed chwilą Maciek przez radio powiedział nam, że idzie od drugiej strony. Niestety wszystko zamurowane. Tam w tle jakaś mała fontanna. Pozostałość po dawnej fontannie. Tutaj był taki cały dziedziniec otoczony małym murem przypałacowy. Jest i Maciej. I tutaj pozostało tylko koryto jakby tej fontanny. Jesteśmy już tutaj u góry. Idziemy dalej. Trzeba uważać na takie pułapki. Studzienka. Pałac. I oprócz pałacu widzimy zabudowania, te, o których mówiłem, w których mieszkała służba i pracownicy tego pałacu, czyli dokładnie tutaj w tym miejscu. Natomiast ten budynek tutaj to dawna szkoła z internatem w czasie, gdy ten pałac był w ten sposób wykorzystywany. Bardzo ładna okolica.
No, to na tyle, drodzy moi. Nie dało rady wejść niestety do środka. Wszystko jest ogrodzone, wszystko jest zamyte, zamurowane, ale zgodnie z zasadami naszych eksploracji nie dewastujemy. Staramy się nie niszczyć oczywiście, czyli nie dewastować, tak jak powiedziałem wcześniej. Nie wchodzić, ponieważ to jest teren prywatny, a przede wszystkim zachowujemy najwyższą pozycję bezpieczeństwa. Więc dziękuję za oglądanie naszego filmu. Zapraszamy do kolejnych oraz oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować i polubić, skomentować i śledzić nasze dalsze filmy. Więc zapraszamy do następnych działań naszych, do oglądania. Pozdrawiam, Kazan.
I Łukasz Broda. Zapraszamy do następnego odcinka. Żegnamy się z Krzeszowicami. Nie udało się, tak jak powiedział Maciek, niestety wejść, ale cóż, tak czasami bywa. Zostawiamy to miejsce takie, jakim zastaliśmy i udajemy się w dalszą wędrówkę. Pozdrawiamy wszystkich.
Hej, Kazan wita. Kochani grupowicze, chciałbym normalnie, prosto od serca złożyć Wam na, te, o, na ten nowy rok, że lubicie naszą grupę, polubiliście i działacie. Wszystkiego dobrego z całego serca oraz zdrowia, szczęścia, pomyślności na ten nowy rok. Najle- najważniejszego właśnie zdrowia, bo to jest najważniejsze, oraz yy, do śledzenia naszych filmów, które się już nową odsłoną okażą w nowym roku. Dlatego teraz nie ma jeszcze filmu, aczkolwiek teraz właśnie, co oglądaliście ten film, to była taka niespodzianka wcześniejsza, bo miał się ukazać w następnym roku, a niestety się ukaże teraz. Specjalnie dla Was właśnie, co nas lubicie, szanujecie i działacie z nami. Czyli polubienia idą, subskrypcje idą i tak dalej. Oczywiście też yy, taka niespodzianka dla Was. Taką oto karteczkę. Troszeczkę inną, bo troszkę zmieniłem tutaj napisy, ale można dostać też od nas w prezencie z naszymi podpisami. A jak ktoś nie chce z podpisami, to samą karteczkę trzeba napisać do nas na forum i później prywatnie się skontaktujemy z Wami. Kto by chciał taką karteczkę dostać, to e, wyślemy na adres. E, oczywiście raz jeszcze dziękujemy za polubienia, za wszystko i zapraszamy do, oczywiście tutaj na tym zielonym tle, do subskrypcji I do lajkowania na Facebooku. Będzie taki znaczek. Tutaj, jak powiedziałem, był y, znaczek subskrypcji czerwony. I inne tam nasze y, poczynania, co robimy. Dziękujemy serdecznie, że działacie z nami, czyli lubicie, subskrybujecie i tak dalej. I z całego serca życzę na ten nowy rok, że wkraczamy z nowymi filmami, z nowymi relacjami. Wszystko będzie najlepsze na nowo. A teraz zapraszamy do obserwacji następnych filmów, obiektów, co robimy. I pozdrawiamy z całego serca. Hej!